Idę już, idę.
Jesteś tuż przy mnie, tulisz się do mnie,
Dzień dobry, panie Józefie.
A to pan. No. Uli nie ma.
Wczoraj też pan mówił, że jej nie ma. Ale naprawdę jej nie ma, czy tylko dla mnie jej nie ma?
Naprawdę jej nie ma. A zresztą, gdyby nawet była, to z panem i tak by nie chciała rozmawiać.
Dlatego
Dlaczego wierzysz w ludzi?
nawet lepiej.
Słowa, choć wiesz, że
Panie Józefie, mam prośbę, ostatnią. Chcę jej coś wyjaśnić.
Dlaczego pan nie odpuści, no? No przecież tu i tak już się nic nie da zrobić.
Ale da się wyjaśnić, to jest naprawdę bardzo ważne, dla niej też. Jeżeli pozwoli mi pan napisać jej list albo zostawić kartkę, obiecuję, że już więcej się tutaj nie pojawię.
Dlaczego nie zaufasz mi, choć dobrze wiesz, że nigdy nie zawiodłem cię.
No, sama mówiłaś, że już ci się skończył. Nie ma miejsca.
Dzięki. Jest piękny.
To będziesz miała dużo miejsca na same dobre dni.
<laughs> No.
Już kończę.
To dobrze. Wolałbym, żeby Ula pana tu nie zastała. Odprowadzę pana.
Panie Józefie, dziękuję za wszystko i przepraszam też za wszystko.
Obaj wiemy, że to nie takie proste.
Ula to jest naprawdę wyjątkowa osoba.
Ja to wiem. Nie musi mnie pan o tym przekonywać.
Uświadomić sobie, że nigdy naprawdę nie skrzywdziłem cię.
Ja też to wiem.
Tylko szkoda, że tak późno pan to zrozumiał.
O, tato, mówię ci, nigdy więcej zakupów z Maćkiem.
No proszę cię, dobrze, proszę. Ja ci służę radą, a ty mi tak.
Rado, nic ci się nie podobało.
Radą? No bo mi się nie podobało, ale dobrze, następnym razem zdegraduj mnie do roli kierowcy i tragarza.
Dobra, dobra, co u ciebie?
Marek tu był.
A.
Zostawił coś dla ciebie w twoim pokoju.
Tak?
No wiem, Ula, nie powinienem go wpuszczać, ale wpuściłem.
Nie, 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 nie. To jest okej.
Dlaczego muszę płacić za błędy
I co, nie chcesz zobaczyć, co ci zostawił?
Porównujesz mnie do wszystkich?
Herbatę ci zrobić?
Dlaczego nie zaufasz mi, choć dobrze wiesz, że nigdy nie zawiodłem Że nigdy nie zawiodłem, nie.
Cześć, Ala.
Mazury, Gołdowo, no co ty na to?
No.
Jezioro, las, małe drewniane domki, cisza i spokój. Przemko mówi, że cztery żywioły, pełna harmonia i wewnętrzny zen.
No, właśnie czegoś takiego potrzebuję.
No to pisz.
Moment. Aha, już.
Gołdowo,
Gołdowo.
Podleśna 17.
Mhm.
Ośrodek pod Brzozami.
Brzmi nieźle.
Prawda? Przemko twierdzi, że odnajdziesz tam moc swoich przodków. Miałaś jakichś przodków na Mazurach?
No, całkiem możliwe. Dobra, to będę cię informować na bieżąco.
<laughs> Poproszę. I zadzwoń, jak dojedziesz.
Okej. I podziękuj ode mnie, Przemko. Pa.
Uświadomić sobie, że nigdy naprawdę nie skrzywdziłem cię.
Jedziemy.
Ula, wiem, że kartka do ciebie zapisana w pośpiechu przy twoim biurku niczego nie załatwi. Ale wiem, wierzę, że jeśli pozwolisz mi powiedzieć ci coś prosto w oczy, to powiem ci, że dzięki tobie zrozumiałem, co to jest miłość. I że wiem na pewno, że nie to łączy mnie z Pauliną. I że na pewno jej nie poślubię. I jeszcze jedno na pewno wiem, że cię kocham. Marek.
Znów tak jak dawniej mijamy siebie, lecz ty
Czekam o 15 nad Wisłą.
odwracasz wzrok.
W miejscu, gdzie to wszystko zaczynałem.
Chciałbym być blisko i cię całować, lecz nie. I dlaczego uwierzyłaś w puste słowa, choć wiesz, że tak zraniły cię? Czy nie mogłabyś uświadomić sobie, że nigdy naprawdę nie skrzywdziłem cię? Dlaczego muszę płacić za błędy innych? Dlaczego porównujesz mnie do wszystkich? Dlaczego nie zaufasz mi, choć dobrze wiesz, że nigdy nie zawiodłem cię, że nigdy nie zawiodłem, nie.